Halo, halo, witam was bardzo serdecznie w króciutkim odcinku, mm, taki mini poradnik, jak odpalić sobie wersję V jeden z Hurtworlda, oczywiście V jeden Hurtworld Legacy, jak sobie to odpalić. Ja wam tutaj teraz pokażę. Wejdziecie sobie w Steama, odpalacie sobie Steama, właśnie w ten sposób, nie wiem dlaczego mi się odpalił na innym tym. Wchodzicie w bibliotekę, wchodzicie sobie w Hurtworlda. Jak naciśnie, jak naciśniecie sobie tego Hurtworlda, macie, że graj, to odpala wam się wersję V jeden. Ale wystarczy zrobić jedną małą rzecz. Klikacie sobie mm, na tego Hurtworlda tutaj. Cyk, nie, tu nie, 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 nie. Tu wciskacie sobie właśnie graj i zagraj jako Legacy. I to wszystko. I odpala wam się Hurtworld, jak teraz możecie zobaczyć. Powinien się tu odpalić, nie wiem na którym ekranie. Yy, ale powinien się odpalić mm, właśnie nie na tym ekranie, gdzie powinien. Yy, powinien się odpalić yy, Hurtworld V jeden. Yy, I co? I to będzie na tyle w tym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, napiszcie komentarze, czy jakiś krótki poradnik się komuś przydał, czy nie. I do następnego odcinka, hmm, czy jakiegoś tam poradnika, czy jakiejś giereczki. Cześć, cześć!